Dzień dobry Państwu. Dzisiaj Komsomolska Prawda znowu troszkę przynudzę, ale tyle już razem przeżyliśmy, że myślę, że im to wybaczymy. Tu na samej górze, jak widzicie, jest prezydent Putin. On opowiada o tym, że pieniądze nie powinny być przez biznesmenów rosyjskich z Rosji wywożone. Jest o protestach w Wildberries, to jest taka firma zajmująca się internetowym handlem w Rosji. Jest o zachodnich traktorach, które Rosjanom może Zachód zdalnie wyłączyć. I jest jeszcze tutaj taki tekst, który dobrze pasuje do naszych tematów i naszych zainteresowań. Po co Ameryce Krym? Waszyngton uparcie pcha Kijów na szturm południowego rosyjskiego półwyspu. Tutaj, proszę Państwa, jest dużo różnych tez, dużo różnych pomysłów, które, prawdę mówiąc, nie do końca nas przekonują. Tutaj na przykład jest taki fragment. Tutaj skierowane są myśli nie tylko Amerykanów, ale i Anglików. Jest jeszcze jeden członek NATO, który tutaj się próbuje dociągnąć, to Turcja. I nie można zapominać o interesach w danym regionie i w tym konkretnym punkcie Izraela. Plus jeszcze Chiny. Dla tych ostatnich to jest południowa część wielkiego szlaku do Europy. Wynikałoby z tego, że po prostu wszyscy ten Krym strasznie chcą. Pytanie oczywiście, no po co oni strasznie chcą? Jeśli też popatrzymy na mapę, to nie do końca rozumiemy, dlaczego Krym miałby być częścią chińskiej drogi do Europy. Dlaczego ta droga nie miałaby przebiegać albo morzem przez Morze Czarne, albo troszkę bardziej na północ po prostu lądem, tylko taką kombinowaną drogą akurat przez półwysep. To jest nie do końca dla mnie jasne. Tu czytamy dalej. Dla Amerykanów to byłby oporny punkt, czyli taki punkt, o który można się zaprzeć, oprzeć, taki umocniony w Morzu Czarnym, niezatapialny lotniskowiec. Oni lubią tę frazę, niezatapialny lotniskowiec, zapominają tylko, że to jest także nieruchomy lotniskowiec. Ale czytajmy dalej. Tutaj można by umieścić wszystko od floty do baz rakietowych. W Balaklawie znajduje się najwygodniejszy w północnej części Czarnego Morza punkt, zatoka dla bazowania okrętów podwodnych i okrętów nadwodnych dowolnego typu, przy tym nie patrząc na napiętą sytuację, Krym jest unikalnym fragmentem ziemi dla turystyki na globalnym poziomie, nie gorszym niż kurorty Morza Śródziemnego. Nie warto zapominać, że istniał też projekt kalifornijskiej Taurydy, przecież Ziemia Obiecana. Tutaj generalnie jest o tym, że były tam plany kiedyś przesiedlić tam ludność zamiast do Izraela w Palestynie, to właśnie na Krym. Cały rząd przedstawicieli amerykańskiej elity o tym nie zapomniał. Tutaj zderzamy się z absurdem na trzech różnych poziomach, przy czym do tych baz rakietowych zaraz sobie tutaj wrócimy. Chociaż może od razu o tym powiedzmy. Tam dalej w tekście jest taki fragment, że gdyby Amerykanie mieli ten Krym, to mogliby na przykład kontrolować przy użyciu swoich rakiet cały Kaukaz. Rakiety Tomahawk w niektórych wariantach mają zasięg do 2500 km, co znaczy, że jeśli Amerykanie zaparkowaliby w cudzysłowie nośniki takich rakiet w postaci okrętów w okolicach Cypru, gdzie zupełnie swobodnie mogą to zrobić, to te ich rakiety doleciałyby nie tylko na Kaukaz, ale i do Uljanowska praktycznie, do Moskwy, do Kazachstanu. Nie mówiąc już o tym, że te rakiety mogłyby stacjonować w Rumunii, bo Rumunia jest członkiem NATO i pewnie by się zgodziła i tutaj ten zasięg byłby w zasadzie no, do połowy Iranu. Mogliby z Zatoki Perskiej takie rakiety odpalać i także ten zasięg. No, generalnie ten Krym nie jest do niczego potrzebny Amerykanom, jeśli chodzi o same rakiety. To jest po prostu jakaś taka kalka propagandowa. Oni w ogóle lubią o tym dużo mówić, o tym, że bazy NATO się przesunęły i teraz rakiety dolecą do Moskwy w 4 minuty zamiast w 6 minut i to jest straszna rzecz. Druga kwestia to jest ta turystyka. Amerykanie, którzy mogą spędzać swoje wczasy w dowolnym miejscu na świecie, bo są po prostu dość bogatym społeczeństwem i tak głównie najchętniej spędzają je w Fort Lauderdale na Florydzie. Oczywiście trochę żartuję. Chodzi o to, że Nie ma potrzeby zdobywania Krymu wojskową drogą, żeby posiadać jeszcze jedno miejsce do spędzania wakacji. Ten argument turystyczny jest po prostu dziwaczny. Tu mamy mapę świata. Takich miejsc, gdzie można pojechać na wakacje, jest wystarczająco wiele, więc tutaj jest to zupełnie dziwaczna sytuacja. Natomiast mowa o tym, że amerykańskie elity nie zapomniały o projekcie osiedlania ludności żydowskiej na Krymie, to już jest w ogóle jakaś dziwaczna konstrukcja mentalna. Kto chciałby mieszkać w takim miejscu konfliktowym, do którego tylu ludzi dookoła ma pretensje, no to faktycznie trochę brzmi jak coś dla ludności żydowskiej, ale oni już mają swoje otoczone przez wrogów miejsce związane z globalnymi konfliktami, więc raczej drugie potrzebne im już nie jest. Na tym sobie komsomolską prawdę skończymy. Mamy oczywiście zbiórkę, ja przypomnę, chociaż prawdę mówiąc jest już bardzo dobrze, jak widzicie licznik 196 tysięcy złotych pokazuje. Generalnie środki są, wiadomo, jeśli będziecie mieli i dacie, zawiozę więcej. Jeśli uznacie, że tyle wystarczy, będę usatysfakcjonowany efektami tej zbiórki. Jesteście po prostu wspaniali i przypomnę, że bez was wszystkie te wyjazdy nie miałyby najmniejszej szansy powodzenia. Newsem ważnym w ostatnich dniach jest wczorajsza informacja. Prezydent Polski Andrzej Duda powiedział na konferencji prasowej po spotkaniu z prezydentem Czech, że 4 MiGi-29 w zasadzie przekazujemy tu i teraz. Możemy się spodziewać wiadomości o tym, że one wylądowały w Ukrainie w najbliższych dniach. To jest w gruncie rzeczy bardzo dobra, kompromisowa decyzja. Oczywiście wiele było rozmów o F-16 dla Ukrainy. Tutaj faktycznie możemy powiedzieć, że było dużo entuzjazmu, było dużo spekulacji. Faktycznie wspominałem po drodze, że samoloty F-16 lądowały podczas różnych manewrów, ćwiczeń na lotniskach ukraińskich w ostatnich latach. Tam są lotniska, z których one mogą startować, lądować. Jednocześnie nigdy tutaj nie mieliśmy złudzeń, że przekazanie samolotów to jest bardzo trudna operacja ze względu na szkolenie załóg, pilotów, obsługi naziemnej, inżynierów, ludzi, którzy te samoloty naprawiają, ludzi, którzy naprowadzają te samoloty na cele. To też jest trudna do nauczenia się i ważna specjalizacja. Jeśli chodzi o MiGi-29, to jest kompromis w tym sensie, że To są samoloty, które Ukraińcy już potrafią obsługiwać od remontu aż po faktyczne wystrzeliwanie pocisków w powietrzu. Jednocześnie prawdopodobnie mamy tutaj do czynienia z samolotami dostosowanymi do uzbrojenia NATO i możemy się spodziewać, że razem z tymi samolotami przynajmniej część takiego uzbrojenia także tam zostanie przekazana. Czy to będą pociski powietrze-powietrze, ziemia-ziemia, bomby kierowane, co to będzie, to jest jeszcze temat nam nieznany, ale każda z tych rzeczy zapewni Ukrainie jakieś dodatkowe możliwości, które są im bardzo w tej chwili potrzebne. Jeśli chodzi o sytuację na froncie, mamy w tej chwili taką sytuację, że w Bachmucie według Institute for the Study of War amerykańskiego tempo ataków spada rosyjskich, choć cały czas sytuację można określać jako krytyczną, jeśli chodzi o zdobycze terytorialne. Chwalił się Wagner zdobyciem miejscowości Zalizjanckie. To jest malutka miejscowość tutaj w zasadzie przy drodze w kierunku na Słowiańsk. Jak widzicie na mapie, oni się już dość daleko w kierunku tego Słowiańska posunęli. Wciąż jednak znajdują się po tej wschodniej stronie kanału płynącego z rzeki Siewierskiej Doniec na Donbas. Zakładam, że ten kanał może być taką naturalną granicą, na której wojska ukraińskie będą próbowały ich zatrzymać. Tymczasem Bachmut dalej się broni. Sytuacja jest, tak jak mówię, krytyczna, ale stabilna. Prawdę mówiąc, jestem zaskoczony. Półtora miesiąca temu mówiłem, że luty to już będzie koniec Bachmutu, że ciężko sobie wyobrazić sytuację, w której on się utrzyma, a on się dalej utrzymuje. Możemy przy tym założyć, że straty po obu stronach są duże. W tej chwili trwają już tam walki miejskie w zabudowaniach, w terenach zabudowanych, co oczywiście jest wyjątkowo trudne i może się wiązać z dużymi stratami po obu stronach. Na Wuhledarze ostatnio, w ostatnich dobach nie zgłaszane są jakieś szczególnie intensywne walki. Ma to być związane z tym, że strona rosyjska w obliczu strat się przegrupowuje. Tutaj jest ciekawa mapka od Censor.net, takiego portalu ukraińskiego, i tutaj tymi kolorowymi liniami są pozaznaczane pozycje rosyjskie w różnych terminach, w różnych datach. Jak widzimy, te trzy ostatnie, pokazujące sytuację na 1 stycznia, 1 lutego i 1 marca, są bardzo blisko siebie.
Jeszcze tutaj widzimy przed tymi pozycjami, na niektórych miejscach one są wysunięte dalej na północ, dalej w stronę ukraińskiej. Tu są linie, ta pomarańczowa i brązowa, to są linie z kwietnia do czerwca 2022 roku. Rok temu Rosjanie byli trochę dalej na północ. Teraz są już dość niedaleko Wuhledaru, ale dalej sytuacja jest dla nich trudna. Dalej mają przed sobą podejście pod górę w stronę bloków mieszkalnych wielopiętrowych, z których bardzo dobrze ich próby szturmów widać. Mieliśmy takie informacje w zachodniej prasie, że dużo tutaj Ukraińcom dała amunicja służąca do minowania terenu na odległość. Podobno Ukraińcy mieli nawet stosować taką taktykę, że kiedy rosyjskie natarcie się załamywało i wycofywało tymi samymi ścieżkami, którymi ruszało atakować, to natrafiało właśnie na świeże miny, które w trakcie tego natarcia były narzucane na ich trasę ucieczki. Jeszcze tutaj dopowiem, te czerwone kółeczka, które widzicie na mapie, to są zaznaczone miejsca, gdzie była zaobserwowana, zniszczona technika wojskowa, czyli po prostu pojazdy rosyjskie. Żeby nie było specjalnie przesadnie kolorowo, proszę Państwa, mamy tutaj jeszcze artykuł też na Cenzor.net. Jest informacja o tym, że jeden z ukraińskich oficerów, który wypowiadał się dla The Washington Post, miał za te wypowiedzi zostać zdegradowany. Dlaczego? Dlatego, że w tych wypowiedziach człowiek o pseudonimie Kupol, czyli Kopuła, podobno bardzo dobry, kompetentny oficer armii ukraińskiej, miał opowiadać The Washington Post, że sytuacja jest trudna, że wielu specjalistów wojskowych, doświadczonych, wyszkolonych ludzi poległo, że nie zawsze jest czas, żeby przeszkolić ukraińskich zmobilizowanych i oni czasem trafiają na linię frontu zupełnie nieprzygotowani do walki, przede wszystkim mentalnie, że mają walczyć, a zamiast tego po prostu uciekają, bo nie są na to przygotowani i że w świetle tego wszystkiego on uważa, że ta zapowiadana głośno wiosenna kontrofensywa może napotkać na poważne trudności, że armia ukraińska nie do końca jest do niej gotowa. Oczywiście możemy tę perspektywę ocenić na różne sposoby. Możemy pamiętać zawsze, że Perspektywa żołnierza bezpośrednio w okopach zazwyczaj będzie dość mocno negatywna, w tym sensie, że jak on ma szukać pozytywów, kiedy jego życie jest zagrożone 24 godziny na dobę i cały czas styka się z ludzkimi tragediami. Z drugiej strony nie możemy lekceważyć tego, że Ukraina faktycznie ponosi straty cały czas. Możemy zakładać, że poważne straty i w tym świetle oczywiście trzeba się martwić po prostu. Ta wojna, chociaż od dawna mówię, że tendencje są dla Ukrainy pozytywne, nie znaczy, że jest łatwa i nie znaczy, że już w tej chwili jej losy są pewne. Więc nie będziemy ukrywać też tego typu perspektywy. Natomiast przechodząc do tych naszych krótkich newsów, tutaj mamy wideo pokazujące szkolenie ukraińskich żołnierzy z maskowania się gdzieś w Europie. To jest taki komentarz do Komsomolskiej Prawdy, która pisała, że na zachodzie ukraińscy żołnierze uczą się tylko strzelać z pozycji leżącej i musztry. Miał miejsce kolejny Ramstein, to już chyba 10. Ramstein był, i nie było tak naprawdę tutaj jakichś spektakularnych ogłoszeń z tego Ramsteinu, może pomijając towarzyszące ogłoszenie o polskich migach, to jest duża rzecz. Natomiast było kilka takich mniejszych ogłoszeń, też ważnych i warto tutaj powiedzieć, ludzie związani z tym tematem sugerują, że ostatni Ramstein skupiał się na temacie amunicji, przede wszystkim amunicji artyleryjskiej, który jest w tej chwili w zasadzie najistotniejszy. Jeśli chodzi o te mniejsze ogłoszenia, Dania na przykład poinformowała o pakiecie pomocy o wartości 140 milionów dolarów. Pakiet będzie się składał między innymi właśnie z amunicji dla uzbrojenia strzeleckiego, min przeciwczołgowych i rakiet przeciwlotniczych. Niemcy także ogłosiły nowy pakiet, mają tam w nim rakiety dla systemów Mars, czyli tych analogicznych do HIMARSów wyrzutni na podwoziu gąsienicowym, czyli tego starszego wariantu, to HIMARS pochodzi od M270, czyli tych wyrzutni gąsienicowych. Dodatkowo Niemcy obiecują 5000 pocisków artyleryjskich. To nie jest duża liczba, ale jak najbardziej potrzebna. Po prostu precyzyjne pociski do 155 mm dział, możliwe, że Excalibury, 500 pistoletów, to jest ważna rzecz, też się przydaje. 4 systemy antenowe, 2 ciężarówki Dwa namioty hangary i 25 generatorów. Zapowiadają też, że niedługo wyślą kolejną partię amunicji artyleryjskiej i rakiety do systemów IRIS-T przeciwlotniczych, bardzo nowoczesnych, podobno bardzo skutecznych. To w czasie wojny już tutaj ukraińsko-rosyjskiej pojawiły się doniesienia, że te IRIS-T są bardzo celne i działają. Niewielka Litwa przekazuje pomoc o wartości 450 milionów euro. Włączają w to tutaj nie do końca określone pojazdy wojskowe, racje takie, nazwijmy to spożywcze, po prostu jedzenie, amunicję 155 mm, ważne rzeczy, potrzebne rzeczy, zwłaszcza ta amunicja. Minister obrony Francji ogłosił, że pierwsza partia AMX-ów 10 RC już dotarła do Ukrainy. Przypomnijmy, pojazd lekko opancerzony, kołowy, z armatą, taką nazwijmy to typu czołgowego. Zobaczymy, jak to się sprawdzi na miejscu. Tutaj jeszcze mamy informację o tym, że 18 marca, czyli jutro, nie odbędzie się wielka impreza w Moskwie z okazji rocznicy zajęcia Krymu. Ją odwołali. Z jakiego powodu? Trudno stwierdzić. Raczej nie z powodu stanu zdrowia Putina, bo ostatnio na tego typu imprezach on jest zastępowany przez człowieka niemal identycznego z wyglądu. Mamy kolejne doniesienia o, tutaj dwa razy, o wybuchach w Mariupolu. Ostatnio dość często coś tam wybucha w Mariupolu. To może coś znaczyć. Mamy wideo z Rostowa nad Donem. Tam doszło do eksplozji i pożaru budynku FSB. Ciekawa sytuacja, jeszcze nie znamy żadnych szczegółów. Tutaj mamy wideo opublikowane przez stronę amerykańską, wideo tego, jak się samolot Su-27 zbliża do amerykańskiego drona i prawdopodobnie jest to moment faktycznie albo zderzenia, albo jednego z tych niebezpiecznych manewrów przed zderzeniem z dronem, który w wyniku tego skończył w morzu. Z tego co wiemy, marynarka Stanów Zjednoczonych próbuje go wyłowić. Pojawiają się różne doniesienia, w tym mówiące o tym, że Rosjanie już wyłowili tego drona lub że wyłowili jego fragmenty. Raczej bym się nie spodziewał, żeby te doniesienia o wyłowieniu go były precyzyjne. Gdyby tak było, spodziewam się, że zdjęcia takiego wyłowionego drona byłyby już w Komsomolskiej Prawdzie chociażby, choć pewności mieć nie możemy.
Jeszcze jest jeden wynik Ramsteinu tutaj na końcu. Szwecja zadeklarowała 10 Leopardów dla Ukrainy, a Norwegia 2, no to już o tym mówiliśmy, dwa systemy NASAMS. To zostało tutaj też przez szefa Pentagonu Lloyda Austina przypomniane i podane jako jeden z wyników właśnie spotkania w formacie Ramstein. To jest też istotne w tym sensie, że my często skupiamy się na tych nowych systemach uzbrojenia przekazywanych Ukrainie. Najwięcej szumu zawsze robią deklaracje przekazania Ukrainie tych systemów uzbrojenia, których wcześniej nie przekazywano. Tak było z czołgami, tak teraz jest z migami, tak było jak się patrioty pojawiły na liście, ale tak naprawdę ta pomoc, która jest faktycznie szalenie istotna, to jest ta stała, rutynowa dostawa coraz większej i większej liczby tych już deklarowanych wcześniej systemów, kolejne partie amunicji do już wysłanych zachodnich systemów, pakiety remontowe, części zapasowe. To wszystko ma nie mniejsze znaczenie niż te nowości. I to cały czas płynie. I tutaj jest istota rzeczy, żeby to cały czas rutynowo tam docierało. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.